Dzień dobry Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym programie z cyklu Kujawsko-Pomorskie Mniej Znane. Świecie nad Wisłą. Tu właśnie dzisiaj jesteśmy. Miasto, Świecie, z tym, którzy interesują się historią, pewno najbardziej kojarzy się z Zamkiem Krzyżackim. Ale nie zamkiem będziemy się dzisiaj zajmować. Jest w Świeciu miejsce, obiekt niezwykły, wart pokazania, wart rozsławiania, miejsce wręcz, powiem, cudowne. Miejsce, w którym zaczęła się tak naprawdę historia miasta. To kościół, a właściwie zespół poklasztorny, zespół po dawnym klasztorze Bernardynów, dzisiaj parafia pod wezwaniem Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Już od samego wejścia na teren świątyni dotykamy niezwykłych zabytków architektury sakralnej. Takim właśnie zabytkiem jest zespół krużganków, ewenement na skalę europejską, a pewno też i światową. Tą niezwykłość powodują obrazy pochodzące z siedemnastego wieku, namalowane na płótnie przez brata zakonnego, brata Linka, a przedstawiające sceny z drogi krzyżowej. Cały kompleks krużganków otaczających klasztorny, dzisiaj kościelny dziedziniec. Tutaj właśnie bracia zakonni odprawiali drogę krzyżową przy każdej stacji, zatrzymywali się, każdy z obrazów przedstawia daną stację drogi krzyżowej i tutaj razem z wiernymi modlili się. Te obrazy na dzień dzisiejszy wspaniale odrestaurowane, piękne, warte podziwiania, oglądania, docenienia tego warsztatu, jaki prezentował brat, a może i bracia, bo mówi się o kilku też bracia zakonni, którzy brali udział w malowaniu tej drogi krzyżowej. Kiedy przekroczymy bramę i znajdziemy się na dziedzińcu kościoła, W oczy rzucają się rzeźby umieszczone we wnękach frontowej ściany. W dolnych wnękach przedstawieni są dwaj patroni Polski. Po lewej stronie święty Stanisław, po prawej z wiosłem święty Wojciech, który prawdopodobnie przebywał tutaj właśnie w Świeciu w okresie swoich podróży misyjnych. Sam kościół, sam klasztor zbudowany został na miejscu dawnego drewnianego kościoła świętego Michała. Kościół ten został oddany Bernardynom, którzy przybyli tutaj do Świecia. Spłonął od uderzenia pioruna. Zakonnicy na miejscu drewnianego kościoła zbudowali własną świątynię i zespół klasztorny, już murowany z wnętrzami, które posiadają wystrój barokowy. Jak mówiłem, barokowy wystrój kościoła, barokowy wystrój wnętrza, przepiękny chór drewniany, drewniana zabytkowa ambona, ale to, co robi największe wrażenie, to niezwykłej urody malowidła na ścianach. Malarz Leon Wyczółkowski, który miał okazję przebywać tutaj w kościele, widząc te obrazy, mając przed oczyma taki właśnie widok, miał być ponoć autorem określenia Mała Sykstyna. Tak określił właśnie tutaj wnętrze tego kościoła, dawnego klasztora, klasztoru pobernardyńskiego. Malowidła na ścianach przedstawiają sceny biblijne, sceny testamentowe, ale nad samym wejściem do prezbiterium brat Paschalis Kleszczyński namalował przepiękną scenę, która przedstawia przybycie tutaj do kościoła, do klasztoru cudownego obrazu Matki Bożej Świeckiej. Na obrazie przedstawiona jest jedna z najpiękniejszych opowieści, najpiękniejszych legend tutaj związanych z tym miejscem, o przybyciu cudownego obrazu Matki Bożej do klasztoru Bernardynów. Z przybyciem tego obrazu, z jego obecnością w kościele miały się wiązać liczne cuda, uzdrowienia. Kościół, klasztor stał się miejscem pielgrzymek, prawdziwym sanktuarium. Sam obraz spłonął już na początku dwudziestego wieku. Podobno kościelny nie dogasił świecy, od świecy zapalił się ołtarz i ten prawdziwy obraz spłonął. Na dzień dzisiejszy jest przedstawiona, odwzorowana kopia tamtego obrazu. Obraz namalowany W, w stylu, w manierze włoskiej. Nosi to taką nazwę Madonna della Sedia. Bardzo niezwykły z tego powodu, że każdy, kto przybywa do kościoła i zwraca swój wzrok na obraz, odnosi wrażenie, że Matka Boża z dzieciątkiem z obrazu wodzi za nim wzrokiem. Opowieść o przybyciu cudownego obrazu niesie z sobą spore ziarno prawdy, ale też bardzo ważne przesłanie, ważne na tamten czas, na czas, kiedy Bernardyni na zaproszenie burmistrza Godziszewskiego tu do Świecia przybyli. Był to okres reformacji, kiedy rozpoczynał się ruch protestancki, więc zadaniem Bernardynów było też podtrzymanie ducha wiary katolickiej. Stąd też przekaz, który zawiera się w przepięknej opowieści, a brzmi ona mniej więcej tak. Otóż kupiec sandomierski, który ze swoim zbożem przypłynął do Gdańska na targ, po sprzedaniu zboża odwiedzał kramy na targu w mieście, miał zamiar sprawić swoim, swojej rodzinie jakieś upominki, dokonać niezbędnych zakupów na drogę powrotną i trafił do pewnego kramarza, u którego zauważył wylot komina zasłonięty obrazem Matki Boskiej. Bardzo wierzący szlachcic nie mógł przeboleć takiego widoku. Zaproponował, że kupi ten obraz od kramarza. Tak w opowieści się podaje, że kramarz był Niemcem i luteraninem, więc Niemiec zaproponował, że sprzeda obraz, ale ceną będzie wyłożenie całej powierzchni obrazu monetami, talarami. Kupiec bez wahania przystał na to, nabył ten obraz, zabrał go na swoją szkutę wiślaną i kiedy już wracali z Gdańska Wisłą w stronę Sandomierza, na wysokości Świecia szkuta stanęła na środku rzeki. Żadną siłą nie można było jej ruszyć, przeciągano linę pod dnem szkuty, czy nie natrafiono na jakąś mieliznę, na jakąś przeszkodę. Nic takiego nie znaleziono i szlachcic, który cały czas trzymał w objęciach ten obraz przez cały czas podróży, tknięty został myślą, kiedy spojrzał na wzgórza tutaj naszego miasta, zobaczył właśnie ten wspomniany przeze mnie drewniany kościółek świętego Michała i tknięty został taką myślą, że ten obraz należy tu w tym miejscu pozostawić, że to jest taki znak. Łodzią przepłynęli na brzeg, dotarli do kościoła, darowali obraz Bernardynom.
W tym momencie te siły, które trzymały szkutę, ustąpiły, można płynąć dalej. Obraz pozostał tutaj w kościele Bernardynów. Tak jak mówiłem, zaczął słynąć cudami, a ten kupiec, kramarz niemiecki z Gdańska, który za taką cenę sprzedał obraz, okazało się, że po tej całej transakcji talary, które zyskał, zamieniły się w popiół. Sam kramarz oślepł, kiedy dowiedział się, jakimi cudami słynie tu obraz, który sprzedał. Sam przybył do Świecia, jak podaje legenda, nawrócił się na wiarę katolicką, rzucił krzyżem w kościele, w tym momencie został uzdrowiony, odzyskał wzrok. Tak mniej więcej w skrócie brzmi ta opowieść, brzmi to przesłanie z tamtych czasów, kiedy Bernardyni rezydowali tutaj w Świeciu. Największa tajemnica, największa zagadka, ale też i sensacja znajduje się w podziemiach kościoła, a właściwie pod kościołem, pod jego fundamentami. Tam są pozostałości po pierwszym kościele grodowym, jaki zbudowano tutaj w Świeciu. Wzmianka o tym kościele pochodzi już z roku tysiąc sto dziewięćdziesiątego ósmego, z okresu rządów władcy tych ziem, księcia Grzymisława. Wspomina się w dokumencie o pierwszym kościele grodowym pod wezwaniem Panny Marii, o konsekracji tego kościoła. Są jeszcze takie przypuszczenia, że kościół tutaj w Świeciu był jeszcze wcześniejszy. No niezwykła byłaby to sensacja, że pochodził nawet z dziesiątego wieku, czyli z pierwszego jakby okresu chrześcijaństwa na tych ziemiach, z okresu pobytu tutaj świętego Wojciecha. Wymagałoby to badań, wymagałoby to poszukiwań. Na razie są to swego rodzaju domniemania, ale też i pewnego rodzaju potwierdzenia, które można zobaczyć, kiedy zejdzie się do podziemi. W krypcie pod prezbiterium było też miejsce pochówku zakonników, którzy przebywali i mieszkali tutaj w klasztorze. W podziemiach kościoła, w krypcie, oprócz zakonników, pochowano też burmistrza Kapela, który był fundatorem tego kościoła. Pochowano też jego małżonkę. Na dzień dzisiejszy trumien nie ma, decyzją konserwatora zabytków z uwagi na pleśń, która się tu wdała. Szczątki wszystkich tutaj pochowanych Po prostu spalono i prochy pochowano na dziedzińcu kościelnym. Jest tam specjalna płyta, ale tu po lewej stronie, za tym pomieszczeniem, za tą małą kryptą jest miejsce, o którym mówiłem. To miejsce szczególne. Tam na zewnątrz kościoła podczas prac ziemnych odkopano fragmenty, te pozostałości po pierwszym kościele grodowym, fragmenty muru obwodowego. Również takie pozostałości są w dalszej części krypty, już pod prezbiterium, pod zakrystią. Na dzień dzisiejszy trwają tam prace. Miejsce jest niedostępne, ale wszystkie ślady wskazują, że tutaj właśnie znajdował się pierwszy kościół grodowy. Aby to potwierdzić, aby to jakoś udokumentować, potrzebne by były prace archeologiczne, potrzebne by były badania. Oczywiście związane są z tym koszty, ale myślę, że z biegiem czasu, jakby z upowszechnieniem niezwykłości tego miejsca, niezwykłości tej świątyni, zespołu poklasztornego, uda się taką rzecz przeprowadzić. Opuszczając dzisiaj to miejsce, mamy jednocześnie przeświadczenie, że jeszcze nie raz tutaj wrócimy, oby właśnie po to, żeby pokazać prace archeologiczne mające na celu udokumentowanie istnienia pierwszego kościoła grodowego w Świeciu. Dziękuję Państwu za zainteresowanie naszymi programami i jednocześnie bardzo liczę, że Wasz udział, Wasze odwiedzanie tych miejsc, które pokazujemy, takiego miejsca, jakim jest Kościół poklasztorny w Świeciu, przyczyni się do zachowania tego niezwykłego dziedzictwa dziejów i z takim, z taką myślą, z taką nadzieją żegnam się dzisiaj z Państwem.